Osiem lat temu mówiliśmy: drogi, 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 potrzebujemy dróg, potrzebujemy dobrego transportu, szybkich, bezpiecznych, wygodnych dróg. Po ośmiu latach mamy się czym pochwalić. Blisko dziesięć miliardów złotych zostało wydanych na budownictwo drogowe w województwie warmińsko-mazurskim w ostatnich ośmiu latach w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Ale to nie tylko te wielkie drogi ekspresowe S siedem e, czy S szesnaście, obwodnica Olsztyna, ale to też dziesiątki kilometrów dróg powiatowych, dróg gminnych z kilku funduszy, które były dofinansowane czy wręcz sfinansowane z pieniędzy budżetu państwa i z pieniędzy Unii Europejskiej. Przede mną końcówka olsztyńskiej obwodnicy. To też jest efekt naszych rządów, naszych decyzji. Za mną zwężenie do jednej jezdni, dalej jest Barczewo, jest Biskupiec. Proszę zobaczyć, jak wielki tu jest ruch, samochody się korkują, ciągle są utrudnienia ruchu. Wczoraj był tu bardzo poważny wypadek ze skutkiem śmiertelnym. Ale mam dobrą wiadomość. Już ruszyły prace nad budową drugiej jezdni, drugiej nitki do Barczewa, a dalej do Biskupca. Jeżeli będziemy dalej rządzić, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie mogła decydować o losach kraju, to będziemy dalej kontynuować budownictwo drogowe, będziemy budować tą drogę, będziemy budować szesnastkę też od Mrągowa do Ełku i tysiące innych dróg powiatowych, gminnych, wojewódzkich.